No co, sprawdzimy jeszcze jeden easter egg w nowym sofcie Tesli. Tym razem sterowanie basem. Już to chyba pokazali wszyscy, ale sprawdzę u siebie. Idziemy do muzyki. Na przykład tą piosenkę. Idziemy w sterowanie muzyką. Maksimum, maksimum niskie i maksimum subwoofer. Boom! 11. Slapping. Brrr. Whoop whoop. Slapping. Boost. Slapping. Slapping. Whoop whoop. A jak w dół, to nic. A, wycisz. Nic. Wycisz. Ok. 9001. Slapping. No i to wszystko. Także dziękuję bardzo. Musk coś wymyśli, nie?